A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jakie nowe Pokemony chycił Rajmund, kaj są bale starego Upy i co za chadziaje łażą po Kirchoffie. Zapraszam. Siemano, tutaj Rajmund. Jadymy dalej ze moje Sommerferie rajzōm. Chociaż trochę ta Sommerferie się przeciągły, bo zarozki mamy listopad, a tu nawet nie wieje. Dobra, mamy te etui i ciśniemy teraz do Safari Zone, żeby coś chycić. Oczywiście jeszcze przypomnimy sobie nasze Pokemony, czyli mamy Absoluta, mamy e, Sztrōmfafika klasycznie, Hipfojera, Wodnomysza, Ślepego Grzyba i Ptoka Srokę. Jadymy durś, ôbejrzymy, czy coś chycimy. O nie!
Pobawisz się z moim zachwycająco pięknym Pokemonem?
Nie, nie będę się z nikim bawił. Pokefan Vanessa chce się prać. O nie, sztrōmmysza. I po sztrōmmyszy.
Nie to miałem na myśli.
Jucha, innymi Pokemonami się nie będę bawił. Dobra, ja tu cisna sam do, do Safari Zone. Jakieś beboki mnie atakują. A w tym czasie, jak tak ida, to dalibyście szłapa w górę i subskrypcja pod tym filmem, bo tak samemu to mi się sam przykro łazi. Dobra, słuchaj, słuchaj, frala, mamy tu i.
Witamy w strefie.
Widzisz, a ja cię żegnam. Dobra, jadymy.
Witamy w strefie safari. Możesz tu chycić Pokemony za jedyne pięćset złotych.
Dobra, dawaj, jadymy. Pieruna, co to za muzyczka, te? Tańcujemy! Dobra, nie, idę po krzokach, bo obejrzymy, co to je, te, a co to je?
Chciałbyś umieścić pokebloki?
Nie, nikaj nie ustawiam żadne bloki, ja w Tetrisa nie gram. Te, co ty tu robisz?
Włożyłem pokebloka do karmnika, ale kajś zniknął. Ôcyganili mnie.
No chłopie, już od razu wiedział, że cyganią. Dobra, łazimy i szukamy. Nie, jakieś grzyby. To robimy to, nie będę gluta chytał. No nie, no to fest. Rodisze. O, czekaj, tu trzeba na kole wjechać. I jadymy durś. Obejrzymy, co tu je. O pierōny, jaki fajny, te. Rajmund zbliża się do tego pieruństwa. On kuko na mnie, ja? Dobra. Dobra, ciepiemy w niego balami, aż się chyci. Tak je, mamy. Rhyhorna mamy. To będzie ryj. Przez cecha mu walniemy. No, Rhyhorn, to je coś, co ja chciałem mieć. Dobra, już coś ciekawego mamy. Kamolowego nie, nie mieliśmy poksa.
Ty to.
W końcu tu dotarłech. Tak je padnięty. Nie mam sił, żeby schytać mojego Pokemona.
Dobra, chytaj się co chcesz. Dobra, jego już mamy. Pieruna to jest ptok syjamski. Nie, torbimy, już mamy furgającego. Dobra, jadymy dalej. O, tu coś mamy. Wiązka słońca, ja. Podary mi trochę klary. Te, pa jaki mały te, bierzemy go. Tak jest. Dobra, jego nazwiemy Sówka, bo to je wróbel po śląsku. O, sztromysza, łapiemy. Tak jest, mamy sztromysza. Nazwiemy go Mysza Sztrom. To będzie Mysza Sztro. O pieruna, co to je? Chytamy to. Tak je, mamy. Mamy kopycioka. Będzie kopyciok. Elegancko kopycioka mamy. Moi drodzy, trochę żeśmy pochytali poksów. Obejrzymy, może ktoś się kiedyś przyda. Dajcie znać w komentarzu, który wam się najbardziej podobał. A ja cisnę dalej z fabułą. Ej, co to je? Motel, ja?
Pamiętajcie, kowe lili, lilikowe.
Ja, a sica mają morowe. Dobra, idziemy. Ty, co ty tak daleko od tego telewizora idziesz, co? Ty tu kukosz.
Te weź się suń, nie widzę telewizora.
Jeruna, coś tu... O nie, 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 hopie. Ja tu nie mam plus osiemnaście, co on ogląda? Pieruna, mój fater znowu loto bez galot. O nie, te, tu jest ten pierun.
Te, o, sorry, tak się kimnął na chwilę. Tak tu przyszedł, żeby kuknąć na fajer pokazów Pokemonów. Muszę się przyznać, że coś mi spuchło w galotach.
Po jaką pierunę żeś się w ogóle zaczepił?
Bo taki właśnie jestem. Baw się, Rajmund, dobrze.
Nie, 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 ôstŏw mnie. Ôstŏw mnie, pieruna, co to jest za motel? Trzeba na Google mu wystawić gwiazdki te. Mmm, a wy co?
Nawet jak się starzejemy, morze zawsze będzie młode.
No chyba, że to jest Morze Martwe, to nie za bardzo. Pieruna, co to jest za epny laufer? To jest stolica szachów, co to jest? Już wiem, czemu ten chłop w motelu miał takiego srogiego konia. Dobra, idziemy dalej, już zawrza się. No nie, pieruna, kolejne miasto, kaj mają nagrzane. Kto to widział?
Pokemony to nasi partnerzy.
Nie, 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 nie. O, ty co?
Żech usuwaczem ruchów.
Ja też jak z jednej babie przestawił biodro.
Chcesz, żebych ci to zrobił?
Nie, nie, dziękuję, wiesz, dzięki. Pieruna, jaka kultura. Pieruna, co to za plaża? A ty co?
Te, ruby, natychmiast wyłaź z tej wody. Ty czego chcesz? Wypadź stąd.
Dobra, dobra, pieruna. Chwila kultury było już. Dobra, pójdziemy tu. A wy co?
Te, czego chcesz od nas? Od naszych animowanych alkoholików. Szefa tu nie ma.
Ja, oni coś gadali, że idą na hołda Alzheimera. Dobra. Dobra, to idziemy. Dobra, włazimy tukej. Ty, to je hołda, to je kostka normalnie, te. Ty, tu jakiś epny Kirchhoff, te.
Te, mój Zigzagoon kojfnął. Ale wiedziałem, żeby szokolady nie dawać hałokowi.
No ty, co za baran, no ja nie wiem. Te, słuchaj, jak chcesz mieć fafika, to musisz używać rozumu, te. To to jest odpowiedzialność, baranie, a nie se na święta kupisz i potem to olejesz.
Przybyłam tutaj oddać cześć duszkom Pokemonów. Zaduszki się zbliżają. Czuję, że coś na kanale FretGra będzie.
Kto wie, kto wie.
Ja, co za baba robi w rogu? Te, uma, srosz?
Przeróżne stworzenia przemierzają tutaj. Nikt nie wie, co się wydarzy.
Słuchaj, uma, ja wiem, co się wydarzy, jak tam nasrosz jeszcze raz. Jeruna, nie dość, że tu chowają, to jeszcze srają tu. Jeruna.
Hej, szukasz Pokemonów? Szedłeś tu za mną? Masz jakiś obcy wzrok. Odejdź. Witaj stąd.
Marek i Lea chcą się ciulać. Wiecie, wyście się chyba lekami pozamieniali te. Te, tak ja już zachycił. Bo tu idziemy. O nie.
Jestem przerażony.
Córny pos, Zander chce się ciulać. Ej, chłopie, wy nie macie co robić na tym Kirchoffie. Jest jakiś gruby te. Dowej sroka.
Jestem w ramach wyzwania. Czy to ty jesteś moim fatrem?
Młoda para Des i Luke chcą się ciulać. Wyście są ślepi czy co? Jakby się po tych sztokach wleźli bez tej kryki? Dobra, bierzemy ta bala. Rajmund znalazł ultrabal. Nie, to warto, warto to było. Na pewno przyjść.
Ty, tam są dziury w zoli. Żech nie widział, żech śleciał tukej. <laughs> To nie jest miejsce dla bajtli, szczególnie takich jak ty.
Jucha, ty masz sześć lat.
Po co żeś tu przylōz?
Sionik Kaleja i hodowca Gabrysia chcą się ciulać. Te, co my w kalambury gromy, czy co? Co to wy macie za pozy, te? Te, dziucha, tu ci masz kolana do środka. Weź to ogarnij.
Chciałem zobaczyć twoje Pokemony, jak trochę urosną.
Dziucha, jak wodno mysza jeszcze trochę urośnie, to jak ją ukulą, to zrobię strajka na wos. Jeruna, co tu je? Rajmund znalazł kula cienia. O, to się przyda. Jeruna, co ja tu mam? Pieruna! Ja tak tu śleciał. A tu co je? Rajmund znalazł kadzidło spokoju. Kula cienia i kadzidło spokoju. Staremu sprzedōm. Jeruna, znowu bala. Rajmund znalazł kadzidło morza. Jeruna, zaraz pół miasta zaczadza. Dobra, idziemy tukej. Jeruna, na hołdzie, ale schody solidne, ja, ja. Tutaj mamy elegancko. Jeruna, znowu pod hołda mōm wleźć, co ja na Etna właża. Jeruna. Jeruna, co tu się stało, te? Jak tu capi. Chyba nie tylko jŏ żech znalazł te kadzidła. Ja nic nie widzę. Halo, co je?
A, mam złą wiadomość. Mam za wąskie batki tukej.
Nie, ja to knola. Zespół Downa Grand chce się ciulać. Dobra, idymy tukej.
Jeruna, ten Max z Magma był tu wcześniej. A i tak mamy to, co chcieli, chcieliśmy. Mamy czerwono bala, ale teraz ja ją mam. Jeszcze sześć znojda.
I przywołam rubego wunża. Te, chłopie, to chyba nie je ta gra.
Dobra, kamraty, czas spitać. O nie, to nie mogło być.
Dziocha, zdarza się.
Nie, to nie by mogło być.
Ale tu już słyszał.
Nie dość, że zabrali niebiesko bala, teraz czerwono. A to są jedyne dwa kolory, na które ja widza. Te bale muszą być razem, jak jaja mojego starego.
Nie, proszę, tylko nie róbcie rekonstrukcji tego wydarzenia.
Co te chopy chcą zrobić z tymi balami? Weź to ode mnie.
Remu dostoł emblemat Magma. Pierōna, to już do kolejnyj organizacji mie wciepnyli.
Gōra hołdy to tam, kaj beboki znajdujōm swōj plac. Je fest wysoko.
Pierōna, najpierw jakeś bale, pierōna, jakeś stare chopy se wzięli bale i robiōm, i robiōm larmo. Dobra, płyniemy sam tukej.
Jesteś z Magma? Ôni prōbowałem ôbudzić takigo srogigo Pokemona. Ciekawe, kaj ôn je. Pewnie je na hołdzie Asha.
Pierōna, jakoś hołdy kolejne mōm zdobywać. Te co to sōm, wspinaczki górskie? Pierōna. Jo to torbia, jo to torbia. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Następny raz pocisnymy już na hołda popiołu i pocisnymy ze fabułōm. Bo na razie żeśmy ôglōndali jakeś bale, chopa, co ôglōndoł mojigo starego, jak ciśnie bez batek. I chyciliśmy parę Pokemonów. Więc dla tych, co ôstali do końca, serdecznie dziękuję. Pamiętajcie o szłapie w górze, subskrypcji i komentarzu, który Pokemon z naszej bandy wam się najbardziej podoba. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.